Cześć, jak się macie, tutaj one, two, three, three, a to jest kolejny odcinek Let's Play Half-Life dwa. Jak też pamiętacie, bądź też nie, zatrzymałem się na tym jakby takiej zagadce, jak to pole siłowe um, zniszczyć, że tak to powiem. Oczywiście zagadka okazała się bardzo łatwa. Byłem debilem, wystarczy to po prostu w taki śmieszny sposób. Już, tak, to jest cała zagadka. No niestety, coś co jest dla innych proste, dla mnie będzie trudne. Ale już dość już o tym. Szybko do, uciekajmy do naszego samochodu, czy jak to tam się zwie. I ruszajmy dalej ku dalszej, niesamowitej, ekscytującej przygodzie. Nawet nie wiem, dokąd zmierzamy. Wiem tylko, że teraz będzie wczytywanie gry. Wow. Tak, tak właśnie, teraz wczytywanie gry. Prawie straciłem panowanie nad pojazdem, lecz udało mi się okiełznać te konie mechaniczne. A, co by tu powiedzieć? Mamy brzydką pogodę, jest szaro, buro, pochmurno i do... <clears throat> No. Ale dobra, już gramy, już gramy, okej. Dobra, zahamuj, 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 bo nie chcę jeszcze wypaść z trasy. Okej. Siema. Ale ścięło mi się. Nieładnie. Okej, ktoś tu był, tak? Aha. <laughs> Fajnie. Coś we mnie zaczęło strzelać, tylko teraz nie jestem w stanie powiedzieć co. Ale trudno, jedźmy dalej. Znowu mam ściny, bardzo brzydkie. Teraz jesteśmy tu. Jest tu coś interesującego. Jest kombinat. Czyli coś, co mog- mogliśmy się spodziewać. O, tu jesteś. Skryłeś się nikczemnie. Wow! Jakim cudem ty przeżyłeś? Ha, to było spoko. Ale bardziej martwi mnie to, że znowu gra mi się ścina. Dobra. Kto jeszcze śmie we mnie strzelać? O cholera, on chyba wrzucił granat, więc... A może jednak nie wyrzucił. Ale chyba się szykował, żeby wrzucić granat. No dobra. Nie rozpamiętywajmy tego.
Pamiętam chyba ten etap. Niestety. Mówię niestety, bo nie podoba mi się akurat ten etap. Um, zebraliśmy amunicję do, do wyrzutni rakiet. Co oznacza, że chyba za niedługo znowu będziemy się bawić. Eee, strzelców wyborowych oczywiście. Strzelałem do tej kanionerki, czy jak tam się zwało, i utknąłem. Kurde! Nie sprawdziłem, o którejś to się godzinie zaczęło nagrywać, ale jest czternasta, e, szesnasta czternaście. A, trudno, najwyżej odcinek będzie względem długości dłuższy lub krótszy. E, prawdopodobnie dłuższy, więc jest git. Okej, chyba tu musimy się, tak. Znając... O Jezus. Hmm. Chwileczkę. Na chwilę będzie cięcie. Okej, już jestem do was z powrotem. Um. Hmm. Przyczyna mojej nieobecności była związana z ważnym, może nie tyle co ważnym, ale po prostu telefonem. Tak więc... Headcrab. O cholera jasna. <laughs> Dobra. O kurde. Odwal się.
Toxin level detected.
Odwal się ode mnie.
Systems engaged.
Okej.
Administered.
Okay. <laughs> Nienawidzę. Na chwilę się pożegnamy z naszym samochodem. Lecz niedługo do niego wrócicie, więc się nie bójcie. I wczytywanie ponowne. Hmm, dziwne, bo przed chwilą było. Ale cóż. Go, szybciej. Dobra, przemilczę to. Okej, już jesteśmy. Grajmy dalej. Kolejna amunicja, ale mamy już pełne. Pełne, pe-, pełną amunicję do wyrzutni rakiet. Czy tutaj coś jest interesującego? Najwyraźniej <clears throat> tu nie, a tam jest ptak. A tu tak, to <laughs> pamiętam niestety ten moment, on nie był naprawdę przyjemny. W sensie, że długo się nad nim trudziłem, bo to taki dosłownie labirynt będzie.
Ale cóż, pokonaliśmy Ravenhood. Chociaż nie powiem, że ten etap mi się podobał, chociaż troszeczkę się można było przestraszyć, ała.
Major fracture detected.
Teraz pokonamy ten most, albowiem po moście nasza wędrówka zmierza. Tak, jestem mistrzem składania zdań. A teraz już wyruszmy przed siebie. Piękna muzyczka. Kocham muzyczkę Half-Life'ową. O! Dlatego zamilknę, bo chcę jej posłuchać. Czemu to się tak trzęsie? Aha, chyba wiem. Dobra, nie będę milczał, bo kurde. Jak będę chciał, to sobie będę słuchał na M P trzy, bo mam, owszem. Naprawdę ten soundtrack jest genialny. Nie no, Freeman, że ty nie spadasz. Wow. To jestem pełen podziwu dla ciebie. Zejdźmy. Ale tu mamy pełne życie, więc straciliśmy tylko czas. Teraz wejdźmy na górę. Na górze mamy trupa, co nie jest zbytnio e, widokiem pięknym. Oho, gdzieś, gdzieś tutaj kombinat. Ej, zejdź może! Kocham cię, Freeman, po prostu kocham cię. <laughs> Freeman! No kurde, ja nie umiem schodzić z drabiny. Pozdro. Ała. Ale w jądra dostał. Nie wiem, co to. Okej. Kurde. Freeman. A nie umiem schodzić, no. Proszę was. Chociaż nie, dobra. Wiecie co, lepiej zapiszę, bo jak tutaj spadnę, to z Freemana za wiele nie zostanie. Mówiąc szczerze. Okej. Tak, tutaj lepiej być ostrożnym, aniżeli później żałować, że się coś zrobiło. Wow! Pięknie. Czy tutaj coś jest? Jest coś, ale mamy pełną amunicję. Tak więc chodźmy tu. Wiem, że mam bardzo przesadny entuzjazm w moim głosie, za co przepraszam, ale jak sami widzicie, na razie się nic obłędnego nie dzieje.
Dobrze, że jednak nie milczałem podczas słuchania tej piosenki, bo bym bardzo długi czas milczał, a to nie jest dobre. Okej, znowu zapiszę. Hmm, gdzie iść? Tu lepiej nie, więc czy lepiej? No nie wiem, czy lepiej. Bardzo podobnie na razie wygląda. Idziemy się za tym skryć. Dużo krwi. Okej. O. Po kombinacie. Błagam, Freeman, no właśnie. Oj, gdzieś słyszę granat. Oj, znowu widzę granat. Jezu! Won. Jakieś... Co się dzieje? O Jezus. Jak widzimy na załączonym obrazku, reprezentanci kombinatu nie demonstrują przesadnego intelektu. Ale cóż począć. Okej, życie na full. I pancerza na pewno nie na full, ale na ile? Czu-, czujecie te emocje? siedemdziesiąt pięć. Tak mogłem się spodziewać tego. Okej. Czy jest tu coś jeszcze do zrobienia? Mogę coś nacisnąć. Ale co to zrobiło, to ja nie wiem. Przez te okna za dużo to my nie dostrzeżemy. A tu coś nas strzela. Dobra, idziemy. O, jakie to słodkie. Um, tu jeszcze nie byliśmy, chyba. <clears throat> Cały czas słyszymy, jak kombinat się z kimś bije. Ale z kim to ja nie wiem. Dobra, nie będę się z tym cackał. O! Siema brachu. O! Jak widzimy, moje let's play nie są przeznaczone dla najmłodszych, ponieważ widzimy tutaj... What the fuck? Widzimy tutaj dosyć duży przelew krwi. No ale cóż. Okej, to będzie chyba kozackie. Wow, wow, wow! Jezus! Ja pierdykam. Ale do wody przecież, nie? Oh. Z tego co mi wiadomo, Freeman umie pływać. Ale chyba najwyraźniej się myliłem. Dobra, biegiem. Tu skok. Okej.
No. Nie powiem, nie powiem, ten... Ja pierdykam. Chwila, bo godzinę muszę zobaczyć. szesnasta dwadzieścia trzy. Jeszcze trochę czasu. Nie powiem, ta, ta kanonierka, czy jak tam się to zwie, nie, nie powoduje u nas, że będziemy jakby bardziej skoncentrowani, wręcz przeciwnie. Gadam od rzeczy. Dobra, nie mogę się ponieść emocją. Nie, nie mogę zwracać na to uwagi. Nie, nie mogę, bo to się skończy nie najlepiej z mojej strony. Bo jakby nie patrzeć, jestem bez szans w pojedynku. A chyba jeszcze nie mam, te, nie mam za zadania tego zestrzelić. Błagam cię, no właśnie. Już się bałem, że znowu będziesz. Jezus. Że znowu będziesz w Freemanie gwiazdorzu i nie wejdziesz na tą drabinę. Jak tu wejść? Chyba niemożliwe. Możliwe, że się niedługo pożegnamy. <clears throat> Znaczy na chwilę oczywiście. Abym to zobaczył, gdzie iść, jak iść i po co iść. I w ogóle. O, to nie będzie chyba najlepszy let's play, ale cóż, gorsze też muszą raz się zdarzyć. Okej. Dobra, dobra, już, szybko. O Jezus. <clears throat> Błagam, Freeman, nie, gwia-, nie gwiazdosz z tą... Z tym, jak to się nazywa? <clears throat> Z tą drabiną, no! Chyba mogę tutaj. Kurde. <laughs> Come on, come on! Szybciej! Tak, widzicie, to jest chyba pierwszy raz, gdzie dosyć często muszę powtarzać tą sekwencję. Nie wychodzi mi ona wcale. Ale cóż! Jezus! One, two, three, three, opanuj się! Jesteśmy, okej. Szybko. Bo zostaniemy zestrzeleni i mi się trochę głos zmienia, bo troszeczkę dużo filmików już nagrywałem dzisiaj. Jeden po drugim. Mam nadzieję, że ja dobrze idę, że ja nie będę musiał się wracać, bo jak będę musiał się wracać, to już w ogóle będzie O M G! Okej, dobra. Na górę, szybko. F sześć.
Oby tego nie było, bo jak będzie i coś źle zrobiłem, to ja nie wiem, co ja sobie zrobię. Wczytywanie. Hmm. Jakoś troszeczkę mnie to martwi. O, zombie! Kto wygra? Będę na siłę przedłużał let's playa. No, można powiedzieć, że zombie wygrał, bo tych, tych robaczków było dwóch. A zombie był sam. Błagam, żeby tego nie było. Skąd ty się tu wziąłeś, chłopie? Do kogo on to rzucił? <clears throat> Dobra, szybko musimy pokonać naszych oponentów. Jeśli jest takie słowo. Okej, nie mogę już biegać. <clears throat> Możliwe, że tam, tam ktoś jeszcze został, ale... Nie, pro... A, tu mogę, tu mogę wejść, uff. Jest, nie ma. Czyli dobrze coś zrobiłem. Znaczy coś, no dobrze przyłączyłem bramę. Mamy trzy minuty, ale cóż, jedziemy. To będzie chyba bardzo długi let's play jak na tą serię. Co się będę? O cholera, nie, bardzo mi się nie podoba. Jezus. Bo mnie to zdeprymowało, to się nie liczy. Chwila, zobaczę tam, czy tam muszę wejść. Nie, dobrze. Muszę tutaj zeskoczyć. Musiałem, znaczy się. Ale wiecie co? Nie. Kontynuować naszą podróż będziemy w następnym odcinku. Ja się już z wami żegnam, to był one two three Free, do kolejnych odcinków. Cześć, trzymajcie się!